Cześć, witajcie w strefie testów Marcina. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam coś fajnego, coś, co ułatwi Wam życie. Eee, co to takiego? To urządzenie jest mistrzem w łupaniu drewna, a mianowicie jest to łuparka od marki Scheppach, model H L siedemset sześćdziesiąt L S. E, to urządzenie, słuchajcie, dostałem w ramach współpracy z marką Lange Łukaszuk, ale o tym to później. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tą oto łuparką do drewna. Zaczyna się sezon grzewczy, więc potrzebujemy drewna do kominka, do pieca, w zależności e, kto co ma w domu. E, I teraz nie każdy lubi sikierą to łupać, nie każdy chce być drwalem, nie każdy ma to siłę i zdrowie, więc myślę, że takie rozwiązanie jest dużo fajniejsze. E, ja Wam w dzisiejszym odcinku pokażę, jak skręcić to urządzenie tak pokrótce. Na koniec zrobimy sobie kilka testów. Natomiast już e, w pełni testy pokażę Wam w kolejnym odcinku, którym e, to urządzenie mobilne wywiozę do moich rodziców, gdzie połupiemy troszeczkę drewna i zobaczycie, jak sobie radzi to ta łupiarka z różnymi e, właśnie z różnym materiałem, z różnym drewnem. E, będzie pewnie to jakiś dąb, jakaś sosna, może jakiś buk. E, zobaczymy. Mm, więc zapraszam Was już na kolejny odcinek. No i w tym odcinku zobaczymy, jak to urządzenie wygląda i czy łatwo, czy trudno je złożyć. Więc zapraszam do oglądania.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Słuchajcie, czego zaczynamy? Z tego, co widzę w instrukcji obsługi, to tak, demontujemy koła i tą podstawkę. W to miejsce wejdzie nam stojak. Stojak składa się z czterech elementów, właściwie z pięciu. Czyli tak. Raz, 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 raz. Tamtych to będzie na koła, a nie widzicie tego. To będzie z tyłu mocowane. To jest z przodu. Do... I jeszcze to jest na dole. Do tego się montuje koła. Chyba, chyba dam radę ogarnąć. Chyba proste, nie?
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yeah, I'ma do it my way.
Słuchajcie, teraz muszę Was troszkę e, uczulić, żeby to tak naprawdę te takie e, podpórki powinny być zamontowane, widzicie, tutaj. Ale jest tu bardzo słaby dostęp, więc ja sobie troszeczkę to tak zamontuję, to będzie trochę pod kątem, ponieważ ta śruba jest e, bardzo ciężko ją się dostać do niej, żeby ją dokręcić, więc, że tak powiem, e, no słabo, słabo jest to do, do dokręcenia, bardzo mało miejsca. E, no i, i dlatego też tak robię to tak. Warto o tym pamiętać może od razu, jak to przykręcacie, że te podpórki trzeba tu przykręcić. Troszeczkę ta podpórka będzie pod kątem, ale myślę, że i tak będzie spełniać swoje zadania. To jest klucz trzynastka, więc spokojnie. Auć.
Sobie może od góry najpierw to złapię. Słuchajcie, już jakieś dziewięćdziesiąt procent pracy za nami. Zostało nam do skręcenia kosz. Eee, na tym etapie o czym warto pamiętać. Tutaj wkręcacie wszystkie śruby mm, na gwiazdkę klucz. Eee, klucz, śrubokręt. A tutaj skręcacie wszystko na imbusa i na nakrętkę, na klucz dziesiątkę. O tym warto pamiętać, bo ja oczywiście e, brałem jak mi pasowało. No i tutaj wyszły jakieś tam mniejsze czy większe problemy. Skręcamy kosz i testujemy. Słuchajcie, pora na testy, ale może zanim testy, kilka słów jeszcze o urządzeniu. E, urządzenie zasilane jest oczywiście na prąd dwieście trzydzieści woltów, moc silnika dwieście dwadzieścia watów, maksymalna długość materiału, jaki możemy tutaj włożyć drewna do rozłupania, jest to pięćdziesiąt dwa centymetry. Moc, e, e, siła, z jaką działa ta łupiarka, to jest siedem ton. Żeby ją uruchomić, trzeba zrobić mm, tak naprawdę e, dwie czynności, czyli tak, może dam Was bliżej. Tu macie przycisk, który uruchamia samo urządzenie, natomiast tu jest rączka, która powoduje przesunięcie, dopchnięcie naszego e, tłoka, można powiedzieć, do łupiarki. E, jest dosyć ciche to urządzenie, bo troszeczkę sobie już je testowałem. Warto założyć, słuchajcie, okulary ochronne i broń Boże likwidować, zdejmować te <clears throat> siatki. E, przynajmniej tak zaleca producent, a ja się z nim nie będę kłócił, też będę pracował z tymi oto siatkami. Słuchajcie, biorę okulary ochronne i pokażę Wam, jak to działa.
I jak widzieliście, nie warto stać za łupiarką, bo widzieliście, co się może stać, więc stoimy zawsze z boku, najlepiej kawałek dalej. Eee... Słuchajcie, podsumowując dzisiejszy odcinek. Łupiarka, bardzo fajne urządzenie, bardzo mi się podoba i troszeczkę niebezpieczne. Tak jak widzieliście, nie wolno stać z tej strony, bo e, można sobie zrobić niezłe kuku. Mobilne urządzenie mm, na kółeczkach. W łatwy sposób możemy je sobie tutaj łapiąc transportować. Waga, waga urządzenia dosyć spora, bo to jest około sześćdziesiąt kilogramów, ale moim zdaniem warto. Po krótkich testach na razie uważam, że warto. Pokażę Wam, jak ona działa za, nie wiem, dwa do trzech tygodni. Myślę, że się ukaże kolejny film z tym urządzeniem pokazujący go w boju, w dłuższych warunkach. Może krótszy film, natomiast zobaczycie, jak ona działa. Co do skręcania urządzenia, tutaj wszystko na imbusy. Siatka, mam nadzieję, że dobrze ją skręciłem. Skręcałem ją troszkę na oko, tak jak mi się wydawało. Warto ją mieć ze względów bezpieczeństwa, tak jak wspomniałem. Ja nie założyłem rękawiczek ochronnych, ale warto je mieć, ponieważ mm, ponieważ wiadomo, praca w drewnie też można sobie porysować dłonie, poniszczyć. Po co to robić? Mm, tak jak już mówiłem, siedem ton. Dwa przyciski muszą pracować jednocześnie, czyli włączamy, uruchamiamy, uruchamiamy urządzenie, wajchą powodujemy przesunięcie ee, naszego tłoka, ale jeżeli puścimy któreś z, e, z tych mm, przycisków, wajcha albo przycisk, urządzenie automatycznie się zatrzymuje, więc jest moim zdaniem pod tym względem bardzo bezpieczne. Co więcej, no to mówię, w kolejnym odcinku zostawcie komentarze, co byście chcieli, jak sprawdzić to urządzenie. Dodatkowo e, słuchajcie, e, zostawię Wam link pod tym filmem do samej, mm, samego urządzenia. Może skusicie się już teraz, patrząc jak ona działa. A może już macie, może macie doświadczenie z tym urządzeniem, <coughs> przepraszam, więc no zostawcie komentarz. E, Ja na dzisiaj dziękuję, zapraszam na kolejny odcinek, trzymajcie